Niereformowalny. Politycznie niekulturalny. Biuletyn niereformowalny. Politycznie niekulturalny. Biuletyn niereformowalny. Będziemy mieli zatem na parkingu w centrum miasta, nie wiedzieć czemu nazywanym rynkiem, wielkie teatrum.
Prędzej wybudują lotnisko w Orzeszu.
Co z tego, że szambem?
Za to Rada Miasta jest konsekwentna.
I to w Orzeszu będziemy ich okradać.
Jeżeli w Warszawie może być ulica Kubusia Puchatka, to i w Orzeszu może być szkoła imienia Misia Uszatka.
Kto powiedział, że Orzesze to perfumeria?
Straszna pani. Pardon, starsza pani.
Przez cały czas starsza pani nie przedstawiła się, choć wydawała jakieś rozkazy, groziła mandatem, próbowała legitymować.
Wtorek około 9:00, centrum miasta.
Czyżby to ona była starszą panią, którą wzięłam za nieudolnie udającą strażnika miejskiego?
Niemożliwe.
A jeśli jednak to była pani komendant?
Ale żeby tak stracić głowę i własnym ciałem zasłaniać obywatelowi wejście do świątyni?
Widział kto takie rzeczy?
Nie no, słuszną linię ma nasza władza.
Piją z pieniędzy z naszych podatków?
Niech się zajmą wychowywaniem własnych dzieci, a cudze zostają trosce ich rodziców.
Artykuł 12, ustawa 2. Przechodzenie przez jezdnię w miejscu niedozwolonym jest dozwolone.
W roku 2009 kwota ta wynosiła już 32 425 zł i 72 grosze.
W 2010 natomiast wynosiła już ona 826 826 zł i 106 groszy.
Nie wiemy jednak, czy jest to kwota netto czy brutto i jakie są społeczne koszty jej uzyskania.
Wraz z całą lewacką szumowiną płynie on z prądem politycznej poprawności.
Być może młodzież, która z prawdziwym autorytetem w ogóle nie miała kontaktu,
Gdzie nie ma Boga, tradycji i patriotyzmu.
mogła odczuć fałszywe wrażenie obcowania z kimś naprawdę wyjątkowym.
Jest natomiast wyśmiewanie politycznej tolerancji dla dewiacji.
Tymczasem polityczni to co mówią. Nie można było odnieść wrażenia, że to zwykłe dyrdymały.
Płynie wraz z lewackim prądem
Oświadczył!
Oświadczył, że jest ateistą. I uważa, że religia jest częścią kultury, stworzona dla ludzi i przez ludzi. I że nawet w dniu śmierci nie zmieni swych poglądów.
Nie ma Boga, tradycji i patriotyzmu.
O nie, no jak nie ma Boga?
Nie wiemy, czy jest to kwota netto, czy brutto.
Przechodzenie przez jezdnię w miejscu niedozwolonym jest dozwolone!
Słuszną linię ma!
Słuszną linię ma nasza!
Nie ma Boga, tradycji!
Nie ma!
Gejzerem gorączkowym, a w burdelach nieodżałowane, na dancingach syczące szampanem, wytrysnęły z blaskiem dnia kipiące, zapienione robaczywe pieniądze. A w szulerniach gejzerem gorączkowym, a w burdelach nieodżałowane, na dancingach syczące szampanem, wytrysnęły z blaskiem dnia kipiące, zapienione robaczywe pieniądze. A w szulerniach gejzerem gorączkowym, a w burdelach nieodżałowane, na dancingach syczące szampanem, wytrysnęły z blaskiem dnia kipiące, zapienione robaczywe pieniądze.
Ale burdel. Niesamowite. Panowie, koniec imprezy.
Koniec, wychodzimy. Zbieramy.
Chodźcie.
Panowie mnie tu zostawili. Nie wiem, co tu mam robić. Ja po prostu śpiech.